Odejdzie, tak? Ciemność odejdzie. To jest klucz do prowadzenia zwycięskiego życia w kwestii uświęcania, tak? Ciała i swojej duszy. Czyli przybliżamy się do Boga. Bóg dał nam dar języków, to się módl, módl się po godzinie, módl się po 3 godziny, buduj swojego ducha. Jak twój duch będzie zbudowany, to twoja dusza będzie już sprowadzona do coraz niższego poziomu. Dusza będzie musiała się słuchać twojego Ducha Świętego, tak? Który jest w tobie. I dlatego trzeba ujawniać rzeczy, nie chować tego. Wszystko bowiem, co się ujawnia, zobacz, wszystko bowiem, co się ujawnia, jest światłem. Wszystko, co się ujawnia, jest światłem. Dlatego powiedziano, obudź się ty, który śpisz, i powstań z martwych, a zajaśnieje ci Chrystus. Ludzie są martwi od grzechu, zgodnie z tym, co Jezus mówił, tak? Grzeszycie i umieracie, tak? Bo waszym ojcem jest diabeł i spełniacie jego pożądliwości. Ale jeśli ty ujawnisz, jeśli ty brzydzisz się tych rzeczy, będziesz się przybliżać do Boga, to On ci da ratunek. On cię postawi na trwałym gruncie. I nawet nie zauważysz, kiedy wyjdziesz w ogóle ze związań, które cię kiedyś nęciły. Tak jak pastor tu mówił, że on 30 lat nie miał smaku alkoholu w ustach, tylko przy wieczerzy. I on w ogóle tego substytutu nie potrzebuje, tak? To są rzeczy, które zostawił za sobą i to jest owoc, bo ten owoc widzimy w życiu. I jeszcze na koniec chciałem tylko pokazać wam jeden bardzo ważny fragment z Marka odnośnie tego słowa. Dlatego co dzisiaj robić? No taki daje nam też wskaz, żebyśmy przy modlitwie dzisiaj otwierali się na działanie Ducha Świętego, żeby Duch Święty nam pokazywał ludzi, których zabiliśmy językiem, tak? Których zraniliśmy językiem, bo ja nawet nie mówię o zranieniu, my ludzi zabijamy językiem, tak? Zabijamy, żonę zabijamy, zabijamy męża, tak? Zabijamy dzieci, nic z ciebie nie wyrośnie, tak? Ja kiedyś też takie rzeczy mówiłem. Ile z nas słyszało? Prawie każdy. Coś z ciebie będzie, nie? Jak to już takie ziółko teraz jesteś. Coś z ciebie wyrośnie. To są słowa, które potem niosą owoc w naszym życiu. Masz 20 lat więcej i się dziwisz, czemu pewne rzeczy w twoim życiu w ogóle nie mogą się do kupy scalić. Z prostej przyczyny. Słyszałeś czy słyszałaś w swoim życiu cały czas wypowiadane przekleństwa. Ale my mamy moc, tak? Ja nie mówię po to, żeby was straszyć, bo w Chrystusie Jezusie mamy moc, tak? Żeby wiązać, tak? Żeby wiązać i osłabiać te rzeczy i żeby je przykrywać błogosławieństwem. Wypowiadaj do swojego życia dobre rzeczy, tak? Co mówi Słowo Boże? Wszystko, czego dotknie się moja ręka, to co się stanie?
Powiedzie się.
Powiedzie się, brawo wy. Powiedzie się, tak? Biznes się powiedzie, powiedzie się wszystko, czegokolwiek dotkniesz. To nie znaczy, że nie będziesz miał różnych przeciwności, tak? Bo diabeł będzie ci zawsze próbował kij w szprychy wsadzić, jak się za dobrze rozpędzisz. Tak on działa, taka natura. Im bardziej będziesz się przybliżał do świętości, on już nie będzie miał do ciebie dostępu, ale będzie atakował rzeczy, które należą do ciebie, albo są w promieniu twojej miłości, albo są w promieniu twojego posiadania. On tak działa.
Jak fala uderzeniowa. Im więcej zataczasz walec, tak, Bożej obecności, tym mniejszy on ma dostęp działania, tak? Czemu jest napisane, że cień Piotra uzdrawiał, tak? Albo wynosili na ulicę chorych, Jezus przechodził, oni byli uzdrawiani. Chodził już w takiej Bożej obecności, w takiej świętości, sprawiedliwości i prawdzie, że demony w ogóle ścieliły tam w duchu drogę, tak? Uciekały, piszczały tylko. To jest moc, do której, to jest stan, do którego musimy dojść. I teraz jeszcze chcę wam pokazać, że to jest nasza postawa serca i to, co jest, co wypływa przez język, jest bardzo ważna w modlitwie, tak? Chcę wam to pokazać z Ewangelii Marka. O mocy wiary już uczyłem, ale to jest napisane tak, gdy stoicie, to jest z Marka 11 rozdziału 25, gdy stoicie i zanosicie modlitwy. Tak? Wielu z nas potrzebuje przełomów, wielu z nas stoi i zanosi modlitwy. To co to jest napisane? Odpuszczajcie. Słyszysz? Odpuszczaj. Niech kluczem w twojej modlitwy będzie też odpuszczanie. Bo ja wierzę, że każdy z nas ma wrogów, nieprzyjaciół, ludzi nieżyczliwych. Macie tak, czy tylko ja tak mam? Macie też? No to dobrze, to mnie chociaż pocieszyliście, bo to ja myślałem, że tylko ja jestem tak najbardziej znienawidziany. Dlatego trzeba odpuszczać. Jeśli macie coś przeciwko komuś, tak? Jeśli masz, zobacz, przeciwko komuś cokolwiek, cokolwiek, najmniejsza rzecz, najmniejsza, tak? Aby i Ojciec wasz, który jest w niebie, odpuścił wam wasze przewinienia. Bo jeśli wy nie odpuścicie, i Ojciec wasz nie odpuści przewinień waszych. Także po prostu dalsza modlitwa nie ma sensu. Tak? Modlitwę pańską jak sobie przestudiujesz, to tam masz w kolejności podpowiedź rzeczy, nad którymi musisz pracować w swoim życiu. Najważniejsze jest, tak jak moja żona ostatnio też zauważyła, święcenie, święć się imię Twoje. My mamy święcić, uwielbiać Jego święte, potężne imię, nie ma nad nim żadnego innego. I to jest klucz w ogóle modlitwy, uwielbienie. A potem masz poradnictwo, co robić, tak? Jeśli przychodzi pokusa, tak, to nie mów, Boże, nie wódź mnie na pokuszenie, bo to jest takie, nie ten przekład, tylko tam jest napisane, nie pozwól mi upaść w pokuszeniu, tak? Nie pozwól mi upaść. Drzyj się z całego gardła, że nie chcesz upaść, tak? Proś całe zastępy anielskie, żeby przyszły ci na pomoc. Michał wie, o czym mówię, tak? Policję na niego wołali, jak wołał. Jak wołał do Boga, to sąsiedzi policję nawołali. Ale został wyswobodzony, bo całe niebo się poruszyło na jego szczere wołanie, tak? I on nie upadł. Dlatego my musimy wołać do Boga. Tyle słowa na dzisiaj. Będziemy się modlić, dlatego badajmy nasze